A kto powiedział, że ziemniaki to tylko dodatek do obiadu? W tym filmie pokażę Ci przepis tak pyszny, że śmiało możesz zjeść go jako samodzielny posiłek lub przekąskę. Około 1 kg ziemniaków obieram ze skórki i kroję w większe kawałki. Następnie gotuję je 20 minut w osolonej wodzie. Po tym czasie odcedzam i wykładam na rozgrzaną blaszkę z odrobiną oleju. Delikatnie mieszam i wkładam do piekarnika rozgrzanego do 200 stopni na 20 minut, grzanie góra-dół. W tym czasie przygotuję marynatę. Dodaję 4 łyżki oliwy z oliwek, odrobinę soku z cytryny, jedną łyżkę miodu i po jednej łyżeczce płatków chilli, rozmarynu oraz soli. Przeciskam jeszcze przez praskę 2 ząbki czosnku. Całość dokładnie mieszam. Po wyjęciu z piekarnika ziemniaki polewam prawie całą marynatą. Dokładnie mieszam i wkładam do piekarnika na kolejne 20 minut. Po tym czasie ziemniaczki posypuję pokruszonym serem feta i polewam pozostałym sosem. Ziemniaczki wychodzą bardzo chrupiące i aromatyczne, a jeśli chcesz poznać przepis na świetną sałatkę z 3 składników, kliknij tutaj.